Gadżetów trochę mamy. Kto dokona jako pierwszy, dostanie czapkę Atlasa ode mnie. Ja mu to oczywiście wyślę. Tak, kalendarzyk na 2025 od Atlasa. Koszulkę XL od Bihui lub Bihua, jak to woli. Długopisik z Motiva. Siemano, wracasz sobie z roboty i czekają na Ciebie paczuchy. Zobaczymy, co to przyszło i czym się będziemy zajmować w najbliższym czasie. Dwie paczki od jednej osoby, tak to nazwijmy. W paczce numer 1 mamy, już Wam pokazuję. Wow, trochę tego tutaj jest. Mamy próbki. Sporo tych próbek. Już wyciągamy to wszystko. Muszę Wam powiedzieć, że ktoś tutaj się naprawdę postarał odnośnie ilości. Super produkt na kostkę brukową. No, widzę to pierwszy raz, tak jak i Wy, także będziemy testować oczywiście. Różnego rodzaju widzę tutaj kolory różnych tynków, różnych rzeczy. Jest coś, czego jeszcze nie ma w ofercie, ale mam przetestować, czy jest dobre. Także chowam, nie pokażę, chowam.
Panie, tak się nie robi.
Podobno coś bardzo dobrego. Jest napisane, że jest rewelacja. Na zabrudzenia od farb, po tynkach, gruntach i tak dalej. Będziemy sprawdzać. Mamy farbę ceramiczną i następną farbę ceramiczną do testów. Paczka numer 1 dopiero się zakończyła. Paczka od sklepu Decowant, gdzie możecie kupić różnego rodzaju farby, kleje, silikony, narzędzia, motyw, bichua lub jak to woli bihui. I macie z kodem KRZYCHU 8% rabatu na wszystko, cały asortyment sklepu. Także polecam, zapraszam. A z tych rzeczy to oczywiście sobie potestujemy i powiem Wam, co według mnie jest fajne i co też polecę. Gdzieś mi nożyk spierdzielił,
W pewnym momencie trach. Ale to się nie da opisać. Dosłownie spadło mi to o tak.
ale już go mam.
Paczka następna. Mam tutaj próbki gotowych tynków. Tutaj mamy farbę kolor mat od Foxa. Farba antyrefleksyjna, druga klasa ścieralności. Podobno bardzo fajna dla wykonawców. Sprawdzimy oczywiście. Następnie co tu mamy? Kolor ceglany. Tak się prezentuje. Kolor jasno-szary. Na gotowo, tak. Tu ciekawy kolorek. Turkus. O, tutaj jeszcze też mamy taki turkus, trochę inaczej, widzicie, wykonany. Wygląda tak. Także takie cuda możecie mieć na ścianach. Jak ktoś by był zainteresowany, to na koniec maja jest organizowane szkolenie z tynków dekoracyjnych. Linka Wam podrzucę gdzieś tam w opisie. Tu macie jeszcze taki kolor beżowy. Poprosiłem właśnie, żeby przysłali mi takie gotowe próbki, jak to wygląda na gotowo. Także dzięki wielkie. Później się tym zajmiemy szczegółowo, bo widzicie, że tego trochę tu mam. I mam jeszcze taką, widzicie, o ładną z Motiva torebeczkę. Jak korzystacie, ja lubię rzeczy głównie do malowania. Wałki, taśmy z Motiva polecam, naprawdę. Sam używam. Dostałem jeszcze kubeczek jakiś tutaj chyba. Zaraz będziemy oglądać. Paka na bok. Od Foxa. Co tu jeszcze mamy? Koszulka ze sklepu Dekowant. Dekowant.pl. To jest ten sklep, gdzie macie 8% zniżki na kod rabatowy Krzychu. Fajna koszuleczka. Trzeba ładnie tutaj, żeby się mi nie zabrudziła. Sobie położymy na razie. Mamy jeszcze czapeczkę Atlasa. O, z Bihui jeszcze proszę. Koszuleczka XL-ka. Kalendarz Atlasa. Co tu jeszcze jest? Z Foxa. Plecak. Coś jest w środku jeszcze. Powiem Wam, że fajne takie przymiarki różne. Nie pokazałem Wam, o, dokładnie.
Sobie zobaczyć. No na bogato. Powiem Wam, że paczki na bogato. Tutaj mamy pędzel owalno-płaski. Nożyk. Nożyków nigdy za wiele. Nożyk od Atlasa. Fajne. Zapaszek do auta. Do odcinek koloru. Taśma z Motiva. Tu coś jeszcze mamy ciekawego. Od Foxa. To jeszcze nie koniec, moi drodzy. Z Motiva. Taki mały otwieracz. Jakiś chyba skrobak taki mały. Mi się wydaje. Długopis z Motiva. I tu mamy jeszcze z Motiva też takie gadżety, bajerki. Fajnie, naprawdę. Na bogato. Jeszcze nie koniec, ale tu już będą takie bardziej informacyjne. Mamy katalog produktów, farb z Foxa. Podejrzewam, że tutaj też są jakieś do testów, także będziemy sobie testować. Widzicie, macie tak, farby do wyboru, katalogi. To jest chyba taki sam katalog, także myślę, że zaraz będziemy tutaj coś wysyłać. Do Was oczywiście. Katalog, efekty dekoracyjne, test Foxa. Macie różnego rodzaju tutaj kolorki, rozwiązania wszelakie. Różnego rodzaju efekty, efekt diamentu, jakiś tam perłowy. Nie przygotowałem się, nie wiem co tu jest, bo otwieram to z Wami oczywiście. No widzicie, cuda. No cuda na kiju. Stiuki, meteoryty, jakieś efekty tkanin, efekt greckie wyspy, trawertyn. Jest tego dużo. Fajnie. Naprawdę powiem Wam, że Marek tutaj, bo to on chyba odpowiada za tą paczkę, ją przygotował, także dzięki wielkie. Dzięki wielki Marek, dzięki wielkie sklep Dekowant. Dekowant.
Decowant pisane. Dokładnie, żebyście wiedzieli. Dokładnie, żebyście wiedzieli, to tak to się prezentuje. I co? Będziemy sobie to wszystko sprawdzać, testować. Ja Was będę na bieżąco informował, co i jak. I tyle. To sobie powrzucam Wam fotkę, jak to dokładnie też wygląda. Gadżetów trochę mamy. Także myślę, że sobie możemy zrobić tak, że kto dokona jako pierwszy zakupów na dekowant.pl za kwotę minimum 200 zł, dostanie czapkę Atlasa ode mnie. Ja mu to oczywiście wyślę. Czapkę dostanie Atlasa. Mamy maj, początek, kalendarzyk na 2025 od Atlasa. I co ja tu Wam mogę jeszcze dać? Koszulkę XL-kę od Bihui lub Bihuła, jak to woli. To Wam dam, to Wam dam. Co Wam tu jeszcze dam? Długopisik z Motiva. Otwieracz z Motiva. To jest dla mnie, to jest dla mnie, to jest potrzebne. I oczywiście dostanie po katalogu z Foxa. Jeśli to są takie same, ale chyba to są takie same. Taki katalog. Taki katalog. Zapachu Wam nie dam, bo mi się podoba. To mi się przyda, to mi się z Foxa nie mam nic, to Wam nie dam. I także tak to, moi drodzy, wygląda. Zachęcam do zakupów na Dekowant. To co widzicie tutaj, czyli czapka, kalendarz, koszulka z Bihuła. Też są w ofercie sprzęty od Bihuła. Oczywiście od ceny na stronie macie 8% rabatu, tak jak Wam to wspominałem wcześniej. Długopisik dla Was, otwieracz i tam jakieś te tam przymiary jeszcze jakieś były, też Wam dorzucę. Znaczy Wam, no temu, kto tam zrobi te pierwsze zakupy. Jak to ustalimy, to tam Marek mi pomoże, albo ktoś po prostu wyśle mi potwierdzenie, że zrobił zakupy z tym kodem rabatowym za minimum 200 zł i ja Wam takie coś wysyłam. Takie same są? No różne. Dostanie ktoś, o, przyda mi się, przyda. No dobra, to tyle. Siemano, zachęcam do obserwowania mnie na Facebooku, do subskrypcji na YouTube, na TikToku, na Instagramie. Także będzie się działo, będziemy sobie tak testować różne rzeczy. Oczywiście ja coś tam z tego mam, że to Wam pokazuję, że będziecie dokonywać zakupów przez kod rabatowy Krzychu, także oczywiście też coś dla Was, 8% macie ode mnie, plus raz na jakiś czas będziemy też coś tam kombinować z gadżetami, także tyle, trzymajcie się, siemano, pozdrawiam, hej.